W Ośrodku Sportu i Rekreacji Sulechowianka pojawiła się nowa atrakcja. Opowie o niej dyrektor ośrodka.
W tym roku dla wszystkich uczestników mieliśmy w promocyjnej cenie bilety po 8 zł, także wszystkie dzieci, młodzież ucząca się wchodzili w promocyjnej rabatowej cenie. Mieliśmy również niesamowitą szkołę nurków spod Międzyrzecza, którzy pozwolili wszystkim uczestnikom zainteresowanym zejść pod wodę, zobaczyć, jak to jest być na głębokości i zrobić sobie niesamowite pamiątkowe foto pod wodą. No, niesamowita atrakcja, dzieci było mnóstwo chętnych, na pewno będziemy to za rok próbować powtórzyć. A w chwili obecnej, tak jak Państwo widzicie, wodny tor przeszkód. Atrakcja, którą od kilku lat korzystamy u nas w Sulechowie, która niesamowicie się sprawdza i tak naprawdę, gdy ferie się zbliżają, mamy już mnóstwo zapytań, czy taki tor i w jakiej formie u nas się pojawi. My mamy ten tor na drugi tydzień ferii, czyli do najbliższej niedzieli, do 2 lutego można przychodzić, korzystać, bawić się. Jest to tor przeznaczony zarówno dla dzieci, dla młodzieży, ale jak już zbliża się wieczór, również i dorośli zaczynają pokazywać różki i szaleć, mierzyć sobie tutaj czasy.
Czy w najbliższym czasie szykują się jakieś wydarzenia bądź imprezy u Was na basenie?
Na basenie będziemy chcieli w tym roku zrobić tradycyjnie, co prawda to jest jesienią, zawody w pływaniu Sulecha, ale myślimy również o nowych mistrzostwach w pływaniu, które chcielibyśmy zorganizować w maju lub w czerwcu. Na ten moment taki jest pomysł, gdyż mnóstwo zapytań w tym temacie do nas wpływa.
A co sądzą korzystający z atrakcji?
Takie fajne przeżycie, można popływać. Raz się uda, raz się nie.
Bardzo mi się podoba, co roku jest takie na ferie albo na wakacje. Fajna zabawa też dla dzieci młodszych, żeby się nie nudziły na basenie, jak rodzice chcą popływać.
To pierwszy raz, jak jesteście tutaj na feriach?
Nie, my tu jesteśmy.
Co roku
Jeśli lubicie poszaleć, pobawić się, pochlapać, zapraszamy. Wyjdziecie stąd super mokrzy, ale niesamowicie zadowoleni.
Zapraszamy do wodnej zabawy i konkurencji. Wodny tor przeszkód czeka na Was.